Witam w kolejnej lekcji kursu Office 365 dla firm poświęconej wspólnej pracy. Bardzo często, kiedy pracujesz wspólnie ze swoim zespołem nad różnego rodzaju dokumentami, zamiast przesyłać sobie kolejne ich wersje mailem, możecie go zapisać na dysku wirtualnym OneDrive dla firm oraz udostępnić sobie, tak abyście wspólnie pracowali na jednej wersji dokumentu. Tak więc, jeżeli irytuje Was mnogość załączników e-mail, to zapomnijcie o takim sposobie pracy i zacznijcie udostępniać dokumenty, korzystając z OneDrive'a dla firm. Jak to zrobić? Załóżmy, że pracuję nad dokumentem z moim zespołem. Potrzebuję opinii oraz wkładu od innych uczestników. Także pierwszą rzeczą w momencie, kiedy praca po mojej stronie jest skończona, jest udostępnienie dokumentu. Aby udostępnić dokument, przede wszystkim musimy go zapisać na dysku wirtualnym OneDrive dla firm. Aby to zrobić, wybierzmy opcję Udostępnij oraz Zapisz w chmurze. W tym miejscu będziemy mogli wybrać, gdzie chcemy zapisać nasz dokument. Możemy go zapisać na OneDrive'ie firmowym, czyli tym pierwszym, który mamy zaznaczony, na witrynie SharePoint, na OneDrive'ie prywatnym lub na komputerze. Ja wybiorę opcję związaną z zapisaniem na OneDrive'ie firmowym. Wybieram OneDrive, firma, w której pracuję, nazywa się Contoso, także klikam. W tym momencie zapisuję również nazwę dokumentu. I kiedy plik jest zapisany na dysku wirtualnym OneDrive, mogę go spokojnie udostępnić innym osobom. Aby udostępnić dokument, muszę w polu udostępnianie wpisać adres e-mailowy osoby, która ma być odbiorcą dokumentu. Ja podzielę się dokumentem z moją koleżanką Ali. Mogę nadać w tym miejscu odpowiednie uprawnienia dla Ali, czy Ali ma edytować dokument, czy też wystarczy, że będzie odbiorcą, czytelnikiem takiego dokumentu. Taka wiadomość zostanie później przesłana mailem i Ali ze swojej skrzynki mailowej, z maila z zaproszeniem do wspólnej pracy nad dokumencie, będzie mogła spokojnie wejść do tego dokumentu. Zaraz pokażę, jak on wygląda. Przejdźmy do skrzynki pocztowej. Jak wygląda mail z linkiem do dokumentu? Mail wysłałam ja, czyli Jamie. W mailu jest krótka wiadomość, która została wpisana oraz link do dokumentu, nad którym mamy wspólnie pracować. To już wszystko w tej lekcji. Dowiedziałeś się z tej lekcji, w jaki sposób zapisać dokument na dysku wirtualnym OneDrive oraz jak go udostępnić, tak abyś mógł pracować ze swoim zespołem nad jedną, zawsze aktualną wersją dokumentu. Do zobaczenia w kolejnych lekcjach.